Cześć kochani, mam na imię Blessing. Chciałbym z wami dzisiaj się podzielić raportem, to co zrobiliśmy w Indiach z naszą pomocą. Pewnie pamiętacie, kilka miesięcy temu zbieraliśmy fundusze, aby pomóc biednym ludziom w Indiach. I powiem wam, zbieraliśmy ponad 10 tysięcy złotych. I wykorzystaliśmy te fundusze w 8 stanach, w tym na wyspie, w całym kraju. Pomagali nam pastorzy i wolontariusze z 22 kościołów, rozdawali artykuły spożywcze i żywności. I służyliśmy w biednych miejscach w kraju, tak jak w slumsach i wśród ludzi, którzy żyli w bardzo trudnych warunkach. Ale przede wszystkim chcieliśmy, żeby Kościół tam rozdawał artykuły spożywcze i żywności i służył w ramach swojej służby. I w taki sposób zbudował relacje z ludźmi tam i się podzielił dobrą nowinę. I szczególnie chciałbym dzisiaj z wami się podzielić jedną bardzo ważną rzecz. Kościoły, które wzięły udział w tej służbie. Niektóre kościoły są oczywiście kościoły domowe, ale znajdują się w wewnętrznej, odległej części kraju. Tam, gdzie jest duże skupienie ludzi nieosiągalne, czyli po angielsku mówimy unreached people group, czyli grupa ludzi, gdzie Ewangelia jeszcze nie dotarła albo nie mają Biblii w ich języku ojczystym i te kościoły właśnie tam służą. I oni z naszą pomocą korzystali z okazji, aby pójść do takich ludzi i głosić Ewangelię i rozdawać jedzenie, artykuły spożywcze. Bo jak wiecie, był zakaz ruszenia, ale oni mieli powód, że oni chcą rozdawać żywności i tak dalej. Więc te kościoły naprawdę bardzo dużo dziękują nam i są bardzo wdzięczni Panu Bogu za nas. Także ja chcę Wam też dziękować i przede wszystkim dziękujemy Panu Bogu za to, że to, co On nam dał i za to, że możemy się dzielić z innymi. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej informacji na ten temat albo o taką służbę, albo jeżeli chcecie wspierać taką służbę, to proszę skontaktujcie się z pastorem Konradem Krajewskim. Z mojej strony to wszystko. Niech Bóg Was błogosławi.